No idę, idę, idę. No dolecę ze stówą, masz najlepiej. Miłosz się w wykończenia bawi. Miłosz, tam masz typa. Nie, jest obity. I ma tylko stówkę, dawaj, robimy go.
Dobra, ja w niego lecę.
Miłosz, ty z prawej, ja z lewej.
Ale idź za tobą, no! O, Marcin.
Kurwa.
No co wy robicie? Ja pierdolę.
Dobra, zabity.
Jeszcze drugi Piotrek.
A tu jeszcze ja!
Solidnie dziś oberwaliśmy, ale jeszcze ich dopadniemy.
Dobra.
Dobra, weźcie, kurwa, bo żal dupę ściska, ty.
Ja to nagrywam, ja to nagrywam.
Ty, Marcin, mówisz, że gościa tu masz, kurwa, ja podbiegam do ciebie, a ty, kurwa, do niego się odwracasz plecami, nie?
Ale on was... Ja z góry widziałem, mówię, ha, jesteście we dwóch na jednego, są na luzie, nie są? No ja
Tak.
Ja miałem super Brysona, który, kurwa, strzelał wszędzie, tylko nie w gościa, nie?
za chwilę patrzę. No. No. No, słuchaj, a ja patrzę, a wy nagle leżycie, mówię, co się tam stało, no?
Pierdolę, jaka gówniana gra.
Ale ty